Elo, elo widzowie, z tej strony TheIgorex, witam was na kolejnym filmie na tym kanale. Gram dzisiaj akurat w Fortnite, w nowy sezon w OG. Zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was żadne filmy nie ominęły. Zostawcie oczywiście lajka i napiszcie jakiś miły komentarz. Oczywiście też lajkujcie i wysyłajcie moje shorty. Właśnie z wczoraj stworzyłem tworzyć shorty, więc wysyłajcie, żeby było nas jeszcze więcej. Zostawcie oczywiście tam też lajka i piszcie jakiś komentarz i wysyłajcie do swoich znajomych. I wbijajcie też oczywiście na kanał w opisie. No co, a my już przejdźmy teraz do filmu. Dobra widzowie, już jestem. Podobno jest nowa mapa. O, dobra, to było. To było. To chyba było. I to też było. <gasps> Pogody pomyślności. Dobra, lecimy tam. Albo nie, lecimy sobie. No dobra, te pogody pomyślności lecimy. Albo dobra, nie, polecimy sobie na tu, na zaszybaną szybę. Lecimy sobie na szemraną szybę. Podobno jest dodany minigun, rakieta samonaprowadzająca, rękodzieło i minigun chyba, ale już chyba powiedziałem minigun. Minigun i... A, i LKM. I LKM. Ile tu osób leci? Biorę to od razu. Widzowie, Alma Majma. Pięknego. O! Złoty granatnik. Ale przypadek. Ale serio, ale przypadek, widzowie. Dobra, widzowie, widzę się, jak już się wylutuję. Dobra, widzowie, mam typa. Leży, leży, leży. Widzu. Pierwszy kill. Łatwo. No, widzowie. Pierwszy kill. Pierwszy kill. Łatwo. Esz, esz. Tylko ja bym chciał dostać... <gasps> Oho! Jest dabelek. Jest dabelek.
No.
Jest dabelek, mam picka. Tylko nie mam kewa. Dobra, widzowie. Widzimy się, jak będzie działo się coś ciekawego. Dobra, widzowie, jestem już.
Dwa fagi okularów
Mamy już tu trochę jakieś dymy.
Można kupić, ale napisane, że ona podobno nie blokuje. Ale
Kurde, ma snajperkę. Ma snajperkę, widzowie, niezbyt kolorowo. Okay. 20. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, możemy tam kilka rakiet ostrzegawczych.
ten kupuje w Jęczmykawe.
Jak to on tam...
Leci tam?
Psy, psy.
Doleciało!
O, bolić was!
O, idealnie. Ale dobra, ja chyba to widzowie nie chcę się bić.
Albo nie tak, jest S i można pokazać się robi palec.
Sorry widzowie za mojego brata w tle.
Jest.
Sorry widzowie za mojego brata w tle. Ale co? No.
Jak ej, ej, tam można kupić biznesy, można kupić
<gasps> O, krzak, krzak, krzak. Let's go. Mamy krzaka.
to, wiesz, postać
Założymy. Okej, mamy to. Kurczaki. Dobra.
la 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 la.
Okej, widzowie. Widzę. Dobra. Widzimy się, jak będzie działo się coś ciekawego. Widzowie, znalazłem rękodzieło! Bierzemy sobie. Ile ono zadaje w ciało? 75. Dobra, to myślę, że będzie mocne. Chciałem tylko widzowie wam to pokazać, ale dobra, widzimy się, jak będzie coś ciekawego. Dobra, widzu. Widzu, mamy typa.
Dobra.
Tu są widzowie dwóch typów. Kurde, trap! Widzowie, dobra, jedziemy jeszcze jeden mecz. Dobra, widzowie, jestem już. Możemy teraz polecieć w sumie sobie na
Dobra, to mam już wybrane.
pagody pomyślności.
Co?
Sobie polecimy. I będzie leciło. Będzie leciło. Będzie leciło, widzowie. Dobra, widzimy się, jak już wyląduję. Dobra, widzowie, jestem już. Miałem taki perfect landing. Aha, mam zero broni. Chowam się za ladą. <gasps> Dobra, to jest bot! O kurde, typ ma snajperkę. Dobra, widzowie, sorry też za odkurzacz w tle, tylko moja mama po prostu... Tylko moja mama musi posprzątać dom.
No ale to jest.
Napiszcie w komentarzu, widzowie, jakie też chcecie na przykład pomysły na film.
Może tatuaż.
To ja może jeden pomysł po prostu wezmę z waszych komentarzy.
Pa! Pa to! Tatuaż to sobie mogę zrobić.
Patrz, patrz. Ty kolego.
O, sorry widzowie za odkurzacz w tle. Widzowie, sorry, ale jak go zabiję, to zrobię cięcie. Dobra, widzowie, robię cięcie. Dobra, widzowie, jestem już. Biją się dwóch typów, więc ja tam lecę oczywiście.
Bungalow i
No to jest chyba jaki... Leżysz, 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 dawaj, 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 bratku, mi tu rzeczy. Co to jest? Ale ja i tak nie zabieram tej kurzy, bo to jest jakieś gówienko. Ja sobie wezmę tą boogie bombę. Teraz sobie wypiję Jack Jacka, bo jest teraz Jack Jacka.
To będzie do
I widzowie, ja to... I lecimy do jakichś typów. Jak się tylko wyleczę. Dobra, jedziemy.
do snajperów pewnie ktoś kupił te.
Dobra. Okej. Tu mamy to.
O, widzisz? Ja
Możemy zrobić double pompę. Ale dobra, robimy dubla.
tylko lepszy
Albo nie robimy dubla. Mam to gdzieś, nie robimy dubla. A dobra, bo ja mam w sumie full tego, dobra.
Policja tu się nie da.
Okej, to zamiast tego sobie zabierzemy to, zamiast tego to, dobra. Lecimy, widzowie, i widzimy się, jak już będą jakieś typy, albo będzie jakaś fajna brońka.
Tego się nie da.
Dobra, widzowie, mamy typków i lecimy ich zniszczyć, bo to są jakieś boty.
Dwa razy Red Bull, dobra, dwa razy Red Bull. Pięknie. Basketball court. Teraz i wtedy teraz te lokacje do strzelania są bardziej
Widzowie, widzowie, spokojnie. Jak go zabiję, to wszyscy zostawią łapkę w górę i zostawią suba.
losowe. Bo stealth chyba nie.
Jak go zabiję. Mam go.
O, można
Ile się ładuje ten minigun?
Tak. Nie, nie. Kierpek. Chyba ile trybu. Co to jest?
Widzowie, teraz każdy zostawia łapkę i zostawia suba.
Czekaj,
Teraz każdy, chcę to widzieć.
Afroman, Afroman.
Oczywiście żartuję, ale każdy teraz zostawia, bo się umówiliśmy na coś.
Afroman.
O, ty... Ale mam farta! Chodź, chcesz potańczyć? Lubisz tańczyć w ogóle, mordo? O, lubisz chyba tańczyć!
Kurde. No kto? No kto gra taktykalem? 20 HP! 20 HP! 20 HP! 20 HP! Muszę zobaczyć tylko, ile to się nagrywa. Nie no, 9 minut. No widzowie, takiego krótkiego kontentu wam nie zrobię. Właśnie pokażę wam moje jeszcze shorty. Tu macie moje shorty. Tak, zrobiłem 11 wyświetleń.
To mi powiedz, bo
Okej, tu macie taki, który przed chwilą dodałem. Masz 6 lajków?
potem.
Dobra, sorry, sorry widzowie. Moją mamę. Dobra, tu macie takiego TikToka.
Ale z ciebie bambik, nie ma fałdolców.
Znaczy TikToka, shorta.
Nie wyzywajcie, że jestem bambikiem.
Macie takiego, proszę.
Po prostu nie mam fałdolców.
Tu macie takiego.
To mi powiedz.
I tu macie takiego, którego przed chwilą dodałem. Zostawiacie oczywiście lajki jak te osoby, bardzo będę wam wdzięczny. I co? Bardzo wam też dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was żadne filmy nie ominęły. Zostawcie oczywiście lajka. Co to jest? Zostawcie oczywiście lajka. I napiszcie jakiś miły komentarz. No co, ja się z wami żegnam. Elo!